Roadshow 2009 to 50 przystanków w 20 krajach Europy. W Polsce pierwszym miejscem, gdzie klienci mogli zapoznać się z nowościami, jakie Continental przygotował, był Wrocław.
Roadshow jest to druga edycja cyklu prezentacji, jakie prowadzimy w całej Europie. W 2008 roku rozpoczęliśmy prezentacją nowej opony HTR2, to jest opona naczepowa. W tym roku prezentujemy nowe opony do transportu regionalnego i długodystansowego, czyli to jest opony na przykład HSL2 czy HDR2. Są to opony typowo transportowe. Cały roadshow jest, cały cykl prezentacji jest przygotowany właśnie z myślą o tych produktach, ale również dotyczy to usług takich jak Conti Euroservice, również to dotyczy rzeczy, które w tej chwili pomagają zwiększyć efektywność kosztową użytkowników naszych opon.
Podczas spotkania poznaliśmy nową technologię produkcji karkasów, korpusu opony, które m.in. składają się z czterowarstwowego trójkątnego opasania, które pochłania boczne oraz podłużne siły i zmniejsza niepożądane ruchy opony. Zapewnia to znacznie stabilniejszą jazdę. Wszystkie produkty wyposażone są w system zatrzymywania powietrza Air Keep.
Warstwa RKIP 2 to przede wszystkim gęstsze molekuły, które powodują, że tlen ma zdecydowanie większe trudności z migracją przez oponę, co prowadzi do tego, że ciśnienie jest zdecydowanie dłużej zachowane takie, jakie zostało zadane, oraz nie niszczy się tak bardzo wewnętrzna struktura karkasu.
W specjalnej naczepie można było dokładnie poznać budowę opony oraz skorzystać z Conti Cost Calculator.
Conti Cost Calculator jest to narzędzie skonstruowane dla potrzeb użytkowników z myślą o tym, aby obliczyć jak najniższy koszt eksploatacji pojazdów na danym ogumieniu.
Conti Cost Calculator to jest również coś, co się nazywa Conti Tire Management, czyli cały proces zarządzania parkiem oponowym, oponami zarówno z punktu widzenia na przykład kwestii związanych z eksploatacjami, tak jak na przykład monitorowanie ciśnienia, czy też O czym będzie jest jedna z prezentacji, czy też na przykład kwestie związane z bieżnikowaniem opon, czyli cykl Conti Life Cycle, ale to jest również na przykład naprawy awaryjne, czyli Conti Breakdown Service, czyli jest cały serwis dotyczący tego, co się dzieje na drodze i kiedy kierowcy czy też właścicielowi floty zależy na jak najszybszym usunięciu awarii.
Wrocław to pierwszy polski przystanek na trasie tegorocznego Roadshow. Continental zaprezentuje swoje produkty jeszcze w Warszawie, Gdańsku i Białymstoku.